O. Odcinek z A S M R był już, ale nieważne, ok. Dobra, sraki, słuchajcie. Kuźwa! Nagrywam czytanie e, <laughs> moich spicy. <laughs> Dobra, kuźwa, sorry. Kurde, dawno nie nagrywam, nie wiem, czy mam dobrze mikrofon w ogóle w dobrym miejscu, czy mnie będzie słychać, czy nie będzie przesterów za dużych, ale jak będą przestery za duże, no to trudno, najwyżej nie, po prostu nie będziecie nic rozumieć, albo będziecie, kurde, słyszeć wszystko w powiększonym i głośniejszym <laughs> wydaniu. Ale dobrze, jest zajebiście. No to co, moi drodzy, bez przedłużania, kuźwa, dzisiaj przechodzimy parkureczki i mamy bardzo fascynujący... Muszę coś sprawdzić, czekajcie. Bo się zesrałam i zapomniałam spuścić wody. I to jest bardzo problematyczna sytuacja, ponieważ <laughs> gówno z kibla smród unosi się już po całej chałupie, ale dobra. Nieważne. Dzisiaj, jak zginę, to będę czytała swoje spicy opowiadania na WhatsAppie. O kuźwa, ale bym prawie rozdupiła się już. Ja ogólnie w ogóle, wiecie, dawno, żem nie grała w Blockstarplanet i parkury, i kopanie, i totalnie w ogóle, żem dawno nie grała. Bo ostatni raz, kiedy grałam, to chyba było na live'ie. Dobra, moi drodzy, robię reset, bo się okazało, że kuźwa klucz jest gdzieś na starcie. Gdzie kuźwa? Tu? Ja pierdzielę. Nie, aha, tutaj może. Kuźwa, no jaki ślepak ze mnie. Tutaj było! Ja pierdzielę, ale sraka. Dobra, rozumiem, okej, niestety ja nie jestem tak bardzo inteligentnym człowiekiem jak mój idol Hey Ho. Hey ho, hey ho. Ale dobrze, że mi tu i powiedział. Je, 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 Coco Jumbo, ja, ja, je, hello. Ty kurde, jeszcze wiecie? Chwila i będę robiła karaoke odcinek. Zginę, śpiewam, kurde, karaoke. Chociaż już w sumie... No, kiedyś miałam takie <laughs> doświadczenie z tym to... No... No... Może, może w sumie jednak nie. <laughs> Ja pierdzielę. Nie, powiem wam tak, kurde. Um, jest moc, nie? Ten odcinek pewno wleci dopiero jakoś, kurde, w nowym roku, początkiem nowego roku. Zgaduję, że przed moją wylotką do Londynu. Ale no będziecie coś mieć, nie? Bo ja ogólnie dziesiąty, dwunasty styczeń to mnie nie ma. Jestem offline wszędzie. Jedynie na Instagram będę, zgaduję, dawać jakieś fascynujące relacje z mojego cudownego tripu ze znajomymi.
No i w tych dniach nie będzie też oczywiście odcinków, nie? Ale pewno jeszcze jakoś, nie wiem, tam może pff, z dwa dni przed tym moją wylotką się coś pojawi. Także no, będziecie musieli sobie poczekać na cudowne kolejne części odcinków w moim wydaniu. A jaki będzie odcinek nazwa? Zgaduj. Zgaduj, idolko. Ja już tu chyba pisałam tobie, jaka będzie nazwa odcinka, ale... A jak nie pisałam, no to, no to możesz zgadywać. <laughs> Co to kuźwa jest? Kuźwa, nie wiem, mam się wrócić? Halo? Gdzie to jest kuźwa ciąg dalszy? Co to jest za sraka? Maka, paka. No tutaj mam tak. Ja pierdzielę, ale jestem debilem. Robię A S M R już było, ale może kolejny, kolejna część się też kiedyś pojawi, nie? Dobra, widzę, że tu idą ludzie, to ja też za nimi polecę, kuźwa. Czemu by kuźwa nie? O, no i pięknie, kuźwa, udało się. Na razie jest stabilnie, ale ja po prostu czuję brak kontroli, nie? Totalnie nad tym, co teraz robię. Jak chodzę i po prostu czuję, że kuźwa zaraz zrobię jakiś głupi ruch, pomiotam się kuźwa jak jakaś psychopatka, no i zginę, nie? I kuźwa będzie do widzenia. Będzie kuźwa taka sraka, że no na tym się skończy, nie? No i ogólnie to mam przygotowane w sumie tylko dwa takie wyrywki ze swoich opowiadań, takich spicy na WhatsAppie, ale jeżeli się okaże, że zginę większą ilość razy, no to będę musiała coś niestety na szybko znaleźć, nie? Ale będzie kuźwa jazda, sraza. O! Zginę jem buldaka! O pierdzielisz, kuźwa, ale byłaby sraka. Byłaby taka sraka, żebym już nie wstała po tym odcinku. Z kibla. Co to kuźwa jest? O nie! Tylko nie to! To jest najgorsze. Ja pierdzielę. A! A! Dobra, okej. W tym momencie będę wam teraz szeptała do łóżka i czytała moją cudowną tutaj opowiad... moje kurde cudowne spicy opowiadanie na WhatsAppie. No i ja się kuźwa teraz wyciszam. Okej, więc zarysuję wam historię. Główna bohaterka jest w Hogwarcie i jest w Gryffindorze. I Draco jest jakby jej konkurencją, który ją kocha. Uwaga.
Wyszłam z pokoju, zamykając drzwi i udałam się do siebie. Przez ciemność wokół miałam małe dreszcze chwilami, ale szybko ruszyłam do swojego pokoju. Gdy zbliżałam się do drzwi, usłyszałam kogoś głos. A gdzie to się nasza księżniczka półkrwi wybiera? Spytał ktoś z końca korytarza. Nie bałam się. Wyprostowałam kręgosłup, po czym ruszyłam w stronę ciemnej postaci. Miło cię widzieć, Draco. Właśnie miałam do ciebie iść, rzekłam, podchodząc do niego z pewnym wyrazem twarzy. U, a to ciekawe. Ja też na ciebie czekałem, rzekł, krzyżując ręce. Podeszłam do niego najbliżej jak się dało. Czego chcesz? Spytałam przez zaciśnięte zęby. Nic. Przyszedłem popatrzeć na ciebie, odparł Draco uśmiechnięty. Czekaj, co? Odsunęłam się od niego z niepewnością. Byłam gotowa na wojnę. A on nie ma zamiaru walczyć? Skoro nie jesteś mugolakiem, to nie jesteś moim wrogiem. Jednak przykre jest to, że należysz do tych biednych gryfonów wraz z Harrym Potterem na czele, rzekł, przegryzając zielone jabłko. Aha, fajnie. Byłam już naszykowana na wojnę, ale szczerze masz rację. Dobranoc, rzekłam znudzonym głosem, mrużąc oczy i odchodząc z kąta korytarza. Czekaj, czy ja byłam miła dla Draco? Dla tego Draco? Nigdy! To nie miało tak wyglądać. Ja mu po prostu odpuściłam. Chcę wojny! Rzekłam, odwracając się napięcie. Ale ja nie chcę, kochana! Rzekł, odchodząc od ściany. To czego chcesz? Spytałam, nie odrywając wzroku od niego. Zmieniłem zdanie. Może i nie cierpię całej bandy gryfonów, ale już od początku zauważyłem, że jesteś inna. Dlaczego zostałaś przydzielona do Gryffindoru? Spytał. Przez cały swój monolog niebezpiecznie się zbliżał, więc postanowiłam się cofać w okolice drzwi swojego pokoju. A dlaczego ty zostałeś przydzielony do Slytherinu? Spytałam tak samo głupio jak on. Racja, bardzo mądre pytanie, odparł, rzucając jabłko przez okno. Tak bardzo mądre, jak jego autor, czyli ty, dureń. Ostatnie słowo szepnęłam cicho pod nosem.
Nieźle umiesz pocisnąć, rzekł. Nagle poczułam za sobą ścianę. Wiedząc, że nie ma stąd ucieczki, czułam się niepewnie. Dawaj, Malfoy! Spraw, żebym ci przywaliła, rzekłam przez zęby. Nagle Draco położył ręce na ścianie i stuknął pośpiesznie moją głowę swoją. Ja wystraszona odepchnęłam go za ramiona i mocno odsunęłam od siebie. On ponownie położył swoje ręce, tylko że tym razem na mojej twarzy. Bardzo łatwo jest cię rozgniewać, rzekł śmiejąc się. Ja, w której już się gotowało, rzuciłam się na niego, zwalając go na podłogę. Huki spowodowały, że siostra z koleżankami wyjrzały z pokoju po cichu i zobaczyły nas na podłodze, jak się miotamy. W sumie Malfoy niewiele ruchów wykonywał. Tak jakby się poddał. Ja natomiast tarzałam się, jakbym chciała go rozszarpać. Wtem z końca korytarza wyłonił się Snape z Minerwą McDonald, którzy sprawdzali, czy wszyscy śpią. Walcz, Malfoy, cioto! Krzyknęłam do niego, siadając mu na brzuchu w rozkroku, jednocześnie dając mu lekko z liścia w twarz. On się tylko śmiał ze mnie i nie odrywał ze mnie wzroku. Nagle poczułam na sobie czyjś wzrok. Rozglądałam się dookoła i ujrzałam Snape'a z Minerwą oraz siostrę z koleżankami, które kukały zza drzwi. Spaliłam natychmiast buraka i podniosłam się z podłogi, a za mną wstał Draco i poprawił swoje czarne ubranie. Mocno zagryzłam wargę dolną ze stresu i zażenowania. Boże, to wyglądało, jakbym go ujeżdżała. Snape otworzył usta i chciał coś najwidoczniej powiedzieć. Do spania i po dwadzieścia punktów ujemnych otrzymujecie, rzekła, rzekł, po czym obrócił się i odszedł. Na tym się kończy Spicy historia numer jeden. O kuźwa. Ja pierdzielę. X D. O, o, o. O, o. Co mnie bije? Nie bij mnie! Kuźwa! Ja pierdzielę. Co to kuźwa jest? Och. O Boże. No ty srako! Okej. Mam życie. Kuźwa, mam życie! Wow! Chciałem po raz ostatni popatrzeć z tobą na zachód słońca, rzekł. Nie wiem czemu, ale zaczęły napływać mi łzy do oczu. Mocno go przytuliłam, patrząc na słońce, które już się prawie w całości schowało za horyzontem. On także się obrócił w stronę słońca i razem patrzyliśmy, jak zapada ciemność. Załóż to, odparł. Po co? Spytałam. Zaufaj mi, rzekł. Ufam panu.
Nie pytając dalej, założyłam opaskę na oczy, po czym znów zaczął mnie prowadzić. Miałam wrażenie, że odbyliśmy taki sam dystans co wczoraj. Usiądź, odparł. Gdzie? Spytałam. Za sobą, odparł. Powoli zaczęłam się zniżać na kolanach. Rękami szukałam czegoś miękkiego, na czym zdaniem profesora powinnam usiąść. Po chwili siedziałam już spokojnie, czekając na dalszy ciąg wydarzeń. Mogę już to ściągnąć? Spytałam. Nie uzyskałam odpowiedzi. Sam zaczął mi podnosić opaskę, a ku moim oczom ukazał się kominek z, z żarzącym ogniem. Tak, to jest kuźwa urywek z innego opowiadania, ale powiem wam kuźwa, że jest taki mocny, że ja dalej tego to o, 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 nie, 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 na tym momencie się kuźwa kończy. Bo tak. Dobra, mam nadzieję, że się zestraliście, że te historie stworzyły taki piękny vibe, że kuźwa teraz umarliście dosłownie z cringe'u. A, haha. No. I za karę w tym momencie was kuźwa zostawię. Także żegnam. Żegnam kuźwa, miłego życia!